W październikowym PlayStation Plus pojawi się Batman Arkham Asylum. A ja nie mogłem nie skorzystać z tej oferty, tak więc oto jest moja recenzja Batman Arkham Asylum. Zaczynajmy! Cześć, tu Mikbot, a oto recenzja gry Batman Arkham Asylum na konsolę PlayStation trzy. Gra wyszła też na Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz P C. Oto Batman. Właśnie schwytał Jokera i zawozi go do więzienia Arkham. I chyba nie jest tak dobrym detektywem, jak niektórzy sądzą, bo wydedukowałby już dawno, że przydałoby się Jokera zamknąć w innym miejscu, a nie w Arkham razem z Harley Quinn, Scarecrowem, Killer Crokiem i wieloma innymi. No ale cóż, Batman go tam zawozi, ale coś go niepokoi. Wchodzi więc z Jokerem do więzienia, tam BAM! Joker zastawił na niego pułapkę. Można było się tego spodziewać. Tak więc Joker przejmuje kontrolę nad Arkham, wypuszcza większość łotrów i próbuje pogrążyć Batmana. Standardowa fabuła jak na człowieka nietoperza. Chociaż całość jest bardziej interesująca dzięki głosom postaci. Batman mówi spokojnym, niskim głosem, a Joker jest chyba najlepszy z całej plejady czarnych charakterów. Jedyne zarzuty mam do Harley Quinn, która jest mocno irytująca. Nie oglądałem filmów o Batmanie, więc nie wiem, wybaczcie. Ogół opowieści jest naprawdę dobrze zrobiony, a biorąc pod uwagę, że jest to produkt na licencji, to jest to kawał solidnej roboty. Rozgrywka opiera się na trzech filarach: walce, skradaniu oraz rozwiązywaniu zagadek, jak to na detektywa przystało. Walka jest dosyć prosta, ale za to bardzo efektowna. Jest przycisk służący do ataku, odpierania ciosów, robienia uników oraz dezorientowania wrogów. Wydawać by się mogło prosto, ale wszystkiego dopełnia system kombosów, dzięki któremu im więcej wrogów zlejemy bez zatrzymywania się lub otrzymywania obrażeń, tym mocniejsze ataki zadajemy. Sami wrogowie są bardzo naturalni i dobrze animowani, a przez ich zachowanie walki oraz sekcje skradania są bardzo ciekawe. Możemy również za pomocą gałek analogowych wybierać przeciwników, a Batman uderzy tego, na którego wycelowaliśmy. System ten sprawdza się świetnie i czyni on walki interesującymi. Niestety walki z bossami są dosyć powtarzalne, a najsłabiej wypada końcowy boss, który jest jednym z łatwiejszych bossów w całej grze i można go pokonać w dziesięć do piętnastu minut. Skradanie jest trochę bardziej rozbudowane. Możemy zachodzić wrogów od tyłu, zrzucać ich podczas wiszenia na barierce, zastawiać pułapki z wybuchowego żelu i tak dalej. A właśnie, wybuchowy żel. Jest to jeden z gadżetów Batmana. Poza żelem nietoperz ma w arsenale batarangi, chwytające na odległość linki, urządzenie do łamania elektrycznych zabezpieczeń i jeszcze kilka innych. Przydają się one nie tylko podczas skradania, ale czasami podczas walki oraz rozwiązywania zagadek.
Samo rozwiązywanie zagadek polega zazwyczaj na przeskanowaniu jakichś obiektów, do czego przydaje się widok detektywistyczny. W nim zazwyczaj skanujemy obiekty, a także widzimy wrogów przez ściany, przez co wcześniej wspomniane skradanie jest o wiele łatwiejsze. Dane nam będzie również podedukować. Będzie to zazwyczaj chodzenie po wyraźnie zaznaczonych śladach w widoku detektywistycznym. Taką to zacną dedukcję daliście mi się wykazać, panowie z Rocksteady. Czasami będziemy wracać się do wcześniej odwiedzonych lokacji, żeby przy użyciu nowego gadżetu otworzyć sobie drogę, ale chodzenie po własnych śladach nie jest nudne, bo lokacje znacząco zmieniają się przy ponownym ich odwiedzaniu. Najlepsze według mnie są surrealistyczne platformowe sekcje ze Scarecrowem. Zaczynają się zazwyczaj trochę strasznie i raz naprawdę porządnie się wystraszyłem, ale po strasznych wstępach następują sekcje platformowe, w których musimy unikać światła wydobywającego się z oczu monstra oraz dotrzeć do światła z symbolem Batmana i oślepić gigantycznego Scarecrowa. Gra pod względem graficznym zdążyła się zestarzyć. Tekstury nie są zbyt ostre, ragdole niezbyt naturalne, a najbardziej zawodzą animacje twarzy. Zresztą zobaczcie sami. Na szczęście podczas walki czy szybszych sekcji nie zwraca się uwagi na szczegóły i wtedy całe Arkham jest nawet ładne. Jest tu dosyć dużo kontrastu, na przykład świetne animacje postaci i kiepskie animacje twarzy, albo kiepskie tekstury na ścianach i świetne panoramy Arkham. Udźwiękowienie wypada zdecydowanie lepiej. Muzyka symfoniczna pasuje do sytuacji na ekranie, wszelkie odgłosy są naturalne, a wcześniej wspomniane głosy postaci są bardzo dobre. Podsumowując, Batman Arkham Asylum jest świetną, wystarczającą na dziesięć do dwunastu godzin grą o Batmanie, którą powinien posiadać każdy fan Człowieka Nietoperza, a zwłaszcza że jest w P S Plus, to nie można tej gry przegapić.